Polska krajem Mirków i Januszy, więc odpowiedź na to pytanie jest strzałem w kolano w pewnym sensie.
Mogę się na ten kufer usadzić, włożyć coś do kufra z tyłu.
Krata browaru się nie zmieści. Małe pojazdy to mają być małe, zwinne pojazdy do poruszania się po mieście na krótkich dystansach. Też jestem w stanie takich klientów wymienić na dwóch dłoniach, którzy potrafią wsiąść na skuter, pojechać do Portugalii, pojechać na Lazurowe Wybrzeże, pojechać do Rzymu i robią to tak.
Siemanko, jesteśmy teraz na Motoparku Ułęż, tak to się chyba poprawnie nazywa, a tu się odbywa druga runda Punkta Miata Challenge. Dzisiaj nie będziemy Was męczyć 40-minutową relacją z tego materiału, bo już ostatnio to zrobiliśmy. Natomiast mamy dla Was zajebistą niespodziankę. Dzisiaj damy Wam coś, co jest idealną, dwukołową alternatywą do poruszania się po mieście latem. Trochę jesienią też i trochę wiosną, na pewno nie zimą. Ja mam teraz dużo energii, jestem wyluzowany, natomiast nie wszyscy wczoraj spali. Michał, dawaj mi kamerę teraz. Słuchajcie, bo jeden z nas to wczoraj pracował i było mu ciężko i niech tam teraz dwa słowa powie o tej swojej ciężkiej pracy. Jep.
No ja nie jestem dzisiaj wyluzowany, bo jestem niewyspany, ponieważ wczoraj byłem, słuchajcie, na torze Poznań i na torze Poznań robiłem relacje z dwóch imprez, które się odbywały jednocześnie, Race Day i Classic Auto Cup.
A gdzie byłeś wczoraj?
Na pewno w kolejnych odcinkach zrobimy jeszcze wywiady z chłopakami, pokażemy wam, jak te wydarzenia wyglądają. Ich fanpage możecie zobaczyć tutaj i tutaj.
Plum, plum.
Natomiast ja teraz was zapraszam na krótki pokaz tego, co się wczoraj na tej relacji działo i wracamy do tematu głównego.
Witamy Was z pierwszej rundy Intercars Tuning Race Day. Jesteśmy dzisiaj na torze w Poznaniu. Rozpoczynamy właśnie.
A ta jest jeżdżąca, ta wisząca?
Tak.
Nie, to wydmuszka, totalnie.
Słuchajcie, jesteśmy tutaj takim trochę większym gronem. Ledwo się zmieściliśmy, ale to nie dlatego, że jest mało miejsca, tylko po prostu niektórzy z nas są grubi. Prawda jest taka, że porozmawialiśmy sobie trochę o tym, że och, znajdźmy jakąś alternatywę, znajdźmy coś fajnego, jak można się poruszać po mieście, jeżeli samochód to nie jest najlepsze rozwiązanie, choćby ze względu na korki, na to, że się spieszymy, bądź że coś się dzieje. Znaleźliśmy się w dość wyjątkowym miejscu, na Gocławiu, dobrze mówię?
Tak, Gocławiu.
Na Gocławiu. I nie chcieliśmy was oszukiwać, że się znamy na tym, dlatego wzięliśmy i umówiliśmy się z człowiekiem, który o tych rzeczach, które widzicie tutaj, a za chwilę będziecie widzieć na przebitkach, wie prawie wszystko albo wszystko i zaraz tam trochę opowiem. Tutaj robimy sobie cięcie. Jesteśmy w Vespa WAW.pl, dobrze mówię?
Zgadza się.
Vespa WAW.pl. Jakbyś dwa słowa powiedział naszym widzom w ogóle, co to jest za miejsce, po co tutaj można przyjechać, albo w ogóle, zanim to powiesz, powiedz, dlaczego w ogóle ty tu jesteś, o co chodzi, skąd pomysł na to, żeby otoczyć się tysiącem skuterów i na Gocławiu zbudować sobie takie miejsce. Pasja, biznes, jak to wygląda?
Pasja może trochę na początku, z pasji wyrósł biznes, bo to jest jakby taki klasyk w sumie, że trzeba zawsze zacząć od garażu. Jak się zacznie od garażu, to potem nagle wyrastają z tego takie miejsca jak to tutaj. A generalnie chyba odpowiedź w głównej mierze na takie zeźlenie na rynek. Nie było takiego miejsca na mapie Warszawy. Jedyną odpowiedzią rynku był kanał taki dystrybucyjny, oficjalny, autoryzowany.
Który jest taki dosyć szablonowy, wydaje mi się, jest taki od A do Z. No, przychodzisz i jakby są tam pewne standardy, którymi trzeba operować. A jak chce się stworzyć miejsce, które odbiega od standardu, które jest miejscami może czasami trochę szorstkie, może niemiłe, może czasami miejscami chamskie, no to właśnie wtedy powstają takie miejsca.
A co to miejsce, jakby, co tu mogę uzyskać? Przyjeżdżam tu Vespą, przyjeżdżam tu skuterem. Jakby, jaki jest twój zakres? Jaki jest twój zakres? Co robisz?
Co do zasady, po prostu naprawiamy wszystko, co mieści się w obrębie grupy produktowej firmy Piaggio, czyli tak naprawdę, jako że mają asortyment dosyć szeroki, nie mają tylko Vespy, nie mają tylko pojazdów z historią sięgających, prawda, 46 roku, tylko mają też sprzęty plastikowe, a rynek, jak wiadomo, jest bardzo mocno zdywersyfikowany.
Mhm.
Nie każdego stać na to, żeby wsiadać na metalowy skuter. Czasami ludzie wybierają po prostu pojazdy, które mają lat 20 i są plastikowe. No i my jesteśmy tym miejscem, które jest w stanie czy to przywrócić do życia coś, co po prostu nie działa, lub też poddać się zwykłej bieżącej obsłudze pokroju najprostszych rzeczy, typu wymiana żarówki czy opony.
Mhm. No tak. Czyli jeżeli mam...
Czy też kustomizowania po prostu pojazdu jako takiego, czyli już jakby zrobienia go dla człowieka pod zamówienie, tak jak ten żółty na przykład, który był polakierowany od A do Z dla klienta, tak jak sobie wymarzył, tak jak chciał.
Czyli rozumiem, że jeżeli mam w dowolnym stanie, w stanie agonalnym, w stanie nowym, a w dowolnym stanie przyjadę i zrobisz absolutnie wszystko z tym, tak jak pod moje dyktando chcę. Mogę zrobić sobie oryginał w 100%, rozumiem, ale mogę też zrobić w pełni custom, jeżeli bardzo chcę, tak?
Dokładnie.
Miałeś jakąś pierwszą Vespę i to była taka typowo sklepowa.
Pierwsza nie, pierwsza sztuka w ogóle, jaką miałem, pierwszy jednoślad, to była w ogóle Yamaha WHY.
A, okej.
Ale z tego bardzo szybko jakby to ewoluowało w kierunku czegoś, co by było ładne, no bo wiadomo, że na początku zawsze trzeba spróbować, czy się człowiek zakocha, czy się nie zakocha, bo to nie jest coś, co jest oczywiste.
No tak.
Nie każdy będzie chciał jeździć na jednośladzie, nie wiem, sparzy się, wywróci się, nie wiem, zrobi sobie coś, albo mu, nie wiem, ukradną od razu i potrafi miłość po prostu nagle zniknąć z dnia na dzień. Także Vespa była drugim pojazdem tak naprawdę.
Ale taka stokowa, czy już kustomizowana?
Nie, całkiem stokowa, tylko że też bardzo szybko jakby po jednej była druga, trzecia i czwarta i w pewnym momencie było tak, że śmiali się ze mnie, że mógłbym mieć pojazd na każdy dzień tygodnia. Już tamte były, każda była polakierowana inaczej. Każda była rzeczywiście inna, w sensie, bo każdy model był inny. No i w którymś tam momencie, no wiadomo, jak się ma bardzo dużo sprzętu, no to jest bardzo duże zapotrzebowanie serwisowe. No i jak jest zapotrzebowanie serwisowe, jak się kupuje pojazdy, które mają lat 15 czy 20, to wiadomo, że to nie jest coś, co będzie zawsze działać i będzie nowe z salonu i nie będzie przysparzało przez najbliższe 5 lat w ogóle żadnego kłopotu. No i co? No i tak naprawdę zaczęło się dziubanie samemu, bo po prostu taka była potrzeba chwili.
Mhm.
Ile lat tutaj już jesteście?
<clears throat> Tutaj jesteśmy 10. rok. A wcześniej ten taki etap garażowy, który również jakby swój początek w ogóle miał w 2009 roku, czyli tak naprawdę 13 lat temu.
A powiedz, przez te 10 lat przewinęło się tu mnóstwo Vesp. Pytanie, czy wśród tych Vesp trafiłeś na jakieś takie ultra unikaty, super, jakiś rzadki, mega jakiś rzadki okaz, coś takiego wyjątkowego, co zapadło Ci w pamięć?
To znaczy nie, generalnie rzecz biorąc w ogóle rynek polski jest taki, że bardzo ciężko o rarytasy, bardzo ciężko o takie bardzo, bardzo stare sprzęty, które byłyby tak naprawdę, które dałoby się użytkować na co dzień.
Mhm.
Tego, nie wiem, tych pojazdów jest, myślę, że można je policzyć po palcu, na palcach dwóch rąk max.
Powiedz mi, jak to w Polsce wygląda? Czy dużo osób interesuje się właśnie Vespami? Czy to jest takie zainteresowanie tym konkretnym modelem, tą konkretną marką?
Ja myślę, że w ogóle generalnie polski rynek to jest taki bardzo specyficzny rynek, gdzie każdy patrzy, kupując pojazd, na to, <clears throat> co potem będzie mógł z tym pojazdem zrobić po prostu. I dzielimy ludzi na tych, którzy doceniają walory estetyczne i na tych, dla których walory estetyczne po prostu tego znaczenia najzwyczajniej w świecie nie ma. Vespa jest najlepiej rotującym towarem, jaki jest i o najniższej utracie wartości w skali lat.
Mhm.
Więc jeżeli patrzymy na to z punktu widzenia wydania pieniędzy i wejścia i wyjścia, to to jest właśnie ten wybór.
Mhm.
W momencie, jeżeli decydujemy się na plastik, wiadomo, że wtedy jest zdecydowanie gorzej.
No.
No dobrze, a to co to są za ludzie? Znaczy częściej kupują kobiety, mężczyźni?
Nie ma czegoś takiego. To znaczy generalnie wydaje mi się, że po prostu jeżeli ktoś się decyduje na jednoślad, bo taki, który jest jednośladem z silnikiem, po to, żeby nie dojechać do pracy spoconym,
<laughs>
to tak jak już powiedziałem wcześniej, to jest po prostu podział tych ludzi na tych, którzy podchodzą w sposób praktyczny i do tych, którzy, no nie wiem, powiedzmy chcą mieć te plus 10 do lasu. I wtedy wybiorą Vespę, bo się wtedy na tym fajniej wygląda i niesie to za sobą też po prostu pewnego rodzaju komunę ludzi, która w tym jest, która w tym uczestniczy jakby czynnie, w związku z czym wtedy taki człowiek wybiera Vespę.
Mhm.
To jest tak naprawdę punkt widzenia zależy od punktu siedzenia i każdy tutaj podchodzi do tego na swój sposób. No to nie ma jakiegoś modus operandi, jeżeli chodzi o <coughs> wybór takiego pojazdu.
No dobra, i załóżmy, że chcę kupić Vespę.
Jakbyś miał powiedzieć naszym widzom, którzy z jakiegoś powodu po naszych dziwnych pytaniach są w stanie się przekonać do czegokolwiek, na co zwrócić uwagę? Chcę ją kupić? Na co powinienem zwrócić uwagę? Na dzień dobry. Przyszedłem sobie do jakiegoś miejsca i na co zwrócić uwagę?
Na dzień dobry to troszeczkę właśnie tak jak z przychodzeniem do lekarza, no, czyli no nie da się tak po prostu jednoznacznie określić, na co można spojrzeć, dlatego że Polska krajem Mirków i Januszy, więc generalnie
Cześć Mirki.
<laughs> większość tych pojazdów na rynku wtórnym, która się pojawia, jest po prostu zrobiona estetycznie ładnie, czyli jeżeli kupujemy wzrokiem, kupujemy po prostu to, co widzimy, to każdy powie och, ach, ech i po prostu bierze w ciemno, a tak naprawdę diabeł tkwi w szczegółach, a szczegóły to jest to, co jest pod spodem, czyli szpachla i <laughs> druty, no. <laughs> Więc nie ma czegoś takiego jak kupienie na rynku wtórnym w sposób bezpieczny.
No, ale chcesz powiedzieć, że mniej więcej ten rynek, powiedzmy, jest skażony podobnie jak samochodowy, czy tak?
Tak, naturalnie.
Czyli jest duże ryzyko tak naprawdę włożonego.
Absolutnie. Absolutnie tak. To znaczy, no tak jak właśnie powiedziałem na początku, że jakby ten biznes u mnie wziął się jakby troszeczkę z potrzeby, a tak naprawdę to ze złości głównie, no bo posiadając ileś pojazdów i posiada się również ten problem natury tego, gdzie to serwisować. W momencie, jeżeli trafisz do jednego miejsca, oszukują cię, do drugiego miejsca, oszukują cię, do trzeciego miejsca, oszukują cię, za każdym razem nawet nie zdążysz jeszcze wrócić do domu, bo coś ci odpadło, no to wtedy po prostu pojawia się ruch tak zwanych wkurwionych.
Ale to powiedz, to skoro są te ryzyka, czyli mamy ryzyko zakupu używanego skutera, używanego sprzętu i mamy te wszystkie ryzyka, o których mówiłeś, to jakby co sądzisz o tej alternatywie, czyli sięgnąć głębiej do portfela i może na przykład kupić nową? Czy te nowe to jest w ogóle dobry pomysł, czy nie jest dobry pomysł?
To znaczy, w tym momencie kupienie, nie wiem, GTS-a to jest z większym silnikiem, to jest wydatek na poziomie 30 tysięcy złotych.
Nówki takiej, tak? No.
Nówki, a kupienie w segmencie pojazdów używanych, no to jest powiedzmy od 8 tysięcy do 14-15, więc jakby nigdy klient, który jakby będzie sobie w stanie pozwolić na pojazd nowy, nie będzie rzucał okiem w kierunku pojazdów mocno używanych i też odwrotnie.
Mhm. Okej. Mhm. Dobrze, mówisz o zakupie używanej, tylko jakby złapmy zakres, jaki jest. Vespy są różne, od 50 do nie wiem ilu, ale to zaraz <laughs> powiesz, mam nadzieję.
Jeżeli chodzi o Vespę, to do 300.
No, czyli zaczynamy od 50, dochodzimy do 300. Jakby powiedz, jak to wygląda, zarówno cenowo, jak i jakby co jest na rynku, co można w ogóle w czym wybierać.
Za Vespę jakby zapłacisz tyle, ile jesteś w stanie za nią zapłacić, to po pierwsze, a tak naprawdę realnie to taki, powiedzmy, ja określam to jako budżet bezpieczny, czyli dla takiego najprostszego pojazdu, który będzie miał ze 20 lat powiedzmy, czyli taka Vespa ET, pewnego rodzaju klasyk, jeżeli chodzi o miksery,
<laughs> Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
To będzie po prostu jakieś 3000 zł. I myślę, że od tej kwoty, jeżeli zaczniemy wychodzić i ktoś nie będzie miał jakichś nie wiadomo jakich oczekiwań, to spokojnie jest w stanie nabyć pojazd, który będzie mógł użytkować na co dzień i nie będzie mu przysparzał jakichś wielkich problemów.
Mhm.
Będzie miał swoje mankamenty oczywiście estetyczne, będzie się musiał na coś, że tak powiem, zgodzić w związku z tym, że jakby operuje w tym niskim budżecie.
Mhm.
No i potem możemy podróżować w górę i tak naprawdę w górę, czyli tak naprawdę możemy wylądować na pojeździe praktycznie rzecz biorąc albo nowym, albo prawie nowym.
Mhm.
No i wtedy ten budżet możemy zamknąć w takiej bazie nawet na 30 tysiącach złotych, bo potem jak sobie doposażymy go w szybę, w kufer, w relingi, w gmole, dalej mówię o używce, kiedy doposażymy go sobie już po prostu wszystkimi akcesoriami pokroju, nie wiem, czarne klamki, czarna obwódka lampy, lampa LEDowa, to sky is the limit.
Mhm. Ale dalej mówisz o używce. Okej. Mhm.
No to już tak naprawdę można wydać na to, <laughs> nie wiem, 40 tysięcy, 50
Okej.
To pytanie, czy wtedy nie bardziej się opłaca kupić nowy?
tysięcy złotych. No to jest pytanie z serii trudnej i <laughs> to jest pytanie z serii trudnej i pytanie z serii tak naprawdę bardzo niewygodne. Odpowiedź na to pytanie jest strzałem w kolano w pewnym sensie. Bardziej konkurencji niż nam, ale jest to strzał w kolano. Mianowicie no, rynek motoryzacyjny zjada rak. Rak jednorazowości. No i niestety jakby w mojej ocenie i w takim doświadczeniu, jakie w tej chwili po prostu i z problemami, z jakimi spotykamy się w serwisie, no to niestety widzę, że jednak ten rak coraz bardziej zaczyna dotyczyć również Vespy, czyli problemy elektroniczne, które występują przy śmiesznych przebiegach, jakość materiałów. Jeżeli kiedyś na, nie wiem, dajmy na to podstawowe elementy przełożenia napędu spoglądaliśmy w sposób taki, że decydowaliśmy o ich wymianie wynikającej z interwałów oczywiście ze zużycia, nie wiem, na poziomie 18-20 tysięcy, a w tej chwili jest to interwał nie przekraczający 10 tysięcy, no to jest też odpowiedź na pytanie, czy warto iść w kierunku <clears throat> nowego pojazdu, czy nie warto iść w kierunku nowego pojazdu.
Na jakie koszty utrzymania musi się przygotować człowiek, jeżeli już kupił? Powiedzmy, że przyjechał do ciebie, ty mu powiedziałeś, okej, dobra, bierz tą Vespę, umówiliście się tam na kwotę, żeby ją doprowadzić do stanu takiego, tak jak powiedziałeś, że mógł sobie jeździć. Na co się musi przygotować? Tak z perspektywy roku, a normalnego użytkowania,
Takie serwisowanie tam.
No właśnie, nie, liczyć się trzeba z tym, że koszty takie uśrednione eksploatacyjne takiego pojazdu w skali roku, jeżeli ktoś oczywiście też jeździ w sposób umiarkowany, dlatego że jeżeli ktoś usiądzie na Ubera i zacznie wozić jedzenie, no to wiadomo, że nie wyrobi się w tych kwotach, ale przeciętny użytkownik trzeba przyjąć, że robi mniej więcej około 2000 km rocznie.
serwisowania.
I taki użytkownik przy, powiedzmy, rozwiązaniu budżetowym, czyli bierzemy sobie jakiegoś dwusuwa taniego, powinien sobie zakładać taki pułap i to w zasadzie nieważne, czy to będzie pojazd 10-letni, czy pojazd 3-letni, na poziomie 500-600 zł rocznie.
Mhm.
I to jest taki bezpieczny, wydaje mi się, bezpieczna kwota, w której da się operować.
Okej.
I tutaj jak jest z częściami? Czy są ogólnodostępne nawet do tych starszych modeli, czy już się robi problem?
Tak, części... Nie, nie ma najmniejszego problemu. To znaczy, jeżeli chodzi o rynek polski, to rzeczywiście tutaj jakby nie ma firm, które są wyspecjalizowane jakby w obsłudze jako takiej jednośladów, czyli tych wielkich hurtowni motoryzacyjnych. Ten rynek stoi małymi przedsiębiorcami, firmami jednoosobowymi, dwuosobowymi, które utrzymują sobie stoki na poziomie tam 200-300 tysięcy euro w towarze i oni zaopatrują rynek, czy to biznes to biznes, czy to klienta indywidualnego.
To, co tu widać, to tak naprawdę jak oddajecie Vespę, to tu się wszystko dzieje. Powiedz nam tak pokrótce, co to jest? To jest waga? Co to jest? Czy to jest...
To jest podnośnik.
Tu sobie podnosi, tu sobie podnosisz, żeby sobie pracować, tak?
Tak, to jest po to, żeby nie męczyć kręgosłupa.
No.
Tutaj jest nocny pociąg z mięsem, czyli <laughs> tak wyglądają wasze Vespy, jak się w nich coś zepsuje i trzeba sięgnąć głębiej do silnika niż to ustawa przewiduje.
Czyli tu wyciągasz silniki.
Literatura.
Czyli tak naprawdę nic nie wiesz. <laughs>
Literatura. Ja tak naprawdę nic nie wiem, umiem czytać po angielsku. Proszę bardzo, tutaj są takie różne cyferki i literki i rysuneczki. To, czego się nie da odkręcić, to po prostu ułamujemy.
No.
Ale to rzeczywiście tak jest, że kurde siedzicie i kminicie na przykład z elektryki coś, czy z elektryki?
Tak. Tak. To znaczy bez tego się nie da. Poza tym plus to, że nie da się zapamiętać tych wszystkich rzeczy.
No tak.
Ustawień zaworów, szczelin, sił do kręcenia, newtonometrów, po prostu dla nakrętki, świeczki, bo człowiek by zwariował.
No.
Więc generalnie lepiej bazować cały czas na książce, dlatego że ona jest na pewno bezpieczna.
No tak.
I w drugą stronę idąc, właśnie pozbywamy się tego problemu, który mamy my, jak przyjmujemy pojazd, który jest w ogóle totalnie z zewnątrz, gdzie odkręcamy elementy i się nagle okazuje, pasek nie od tego, świeca nie od tego, kółko zamontowane jakieś od, nie wiem, od taczki, bo po prostu pan Mirek miał, to pan Mirek założył.
<laughs> No tak, guma to guma, nie?
No tak to działa, no niestety tak to działa, więc
A masz gdzieś tak, że jesteś sprytniejszy od książki na przykład? Że już tyle robisz, ale nie, że tyle robisz, że na przykład myślisz sobie, dobrze, tu mówią, że śrubka taka, ale ja wiem, że dam troszeczkę inną, jest dużo lepiej, bo...
że pomijam. Nie, to bardziej działa w inną stronę. To bardziej działa w tą stronę, że pominęliśmy czynności serwisowe pewne, w sensie, że oni przewidują, że do zrobienia jakiejś tam głupoty trzeba nagle wyciągać cały silnik.
Mhm. Okej.
A my oszukaliśmy system i mamy po to suwnicę i wieszamy pojazd i możemy zrobić zawory bez wyjmowania silnika.
Okej. Aha.
Co w GTK-u akurat jest przewidywane jako czynność serwisowa wymagająca wielu innych czynności serwisowych.
Oszczędność czasu.
Więc to jest bardziej taka optymalizacja pracy już swojej własnej,
Fajnie.
a nie oszukiwanie rzeczywistości, bo nie da się, to znaczy da się <coughs> oczywiście poprawić pewne rzeczy, ale ogólnie rzecz biorąc Jakby bazujemy na tym, co jest oryginalne.
Powiedziałeś, że czasem jeździsz i gdzieś spotykasz jakichś ludzi. Proste pytanie, bo czy da się tym jechać dalej? W sensie, czy tylko do Żabki dojedziesz na zakupy, czy mogę się na ten kufer usadzić, włożyć coś do kufra z tyłu? No.
Krata browaru się nie zmieści.
Dobrze, ja piwa nie piję, ale...
Ale 10 wejdzie.
No dobra.
<laughs>
I wejdzie 10, i super. Wejdzie 10 piw. Czy wytrzymam 200 km podróży, czy mogę najdalej jechać do ziomka klatkę dalej z tymi browarami?
Nie, jeżeli chodzi o to, jeżeli ktoś dobrze dobrał sobie pojazd do swoich potrzeb, czyli to, że uważam, że małe pojazdy to mają być małe, zwinne pojazdy do poruszania się po mieście na krótkich dystansach, gdzie też nie zamaltretujemy tego sprzętu. Ale jeżeli ktoś decyduje się właśnie na to, że będzie jeździł co tydzień na działkę, a na działkę ma 150 km w jedną stronę, albo chce sobie zrobić, nie wiem, weekendową wyprawę na Mazury czy nad morze i wybierze wtedy odpowiednio proporcjonalnie z silnikiem 300 jakiegoś GTK, to mamy naprawdę też jestem w stanie takich klientów wymienić na dwóch dłoniach, którzy potrafią wsiąść na skuter, pojechać do Portugalii, pojechać na Lazurowe Wybrzeże, pojechać do Rzymu.
No.
I robią to tak, przełęczami austriackimi, gdzieś tam piąć się po górach, przysyłają nam ciągle zdjęcia, wrzucamy zawsze takie fotki na fanpage, bo jest to coś, czym można się chwalić i ci ludzie naprawdę to robią, także <laughs> to pali bardzo mało.
Panie, to ile to pali?
Nic.
Nie, pojazdy są mega, mega ekonomiczne.
Dobra, słuchajcie, powiedzieliśmy wam chyba wszystko, co mogliśmy powiedzieć. Właściwie nie my, tylko ten człowiek z brodą, a ludziom z brodą można ufać. Wiecie, za ile kupić Vespę, wiecie, gdzie ją serwisować, wiecie, od jakiej kwoty zaczynają się ceny i gdzie jest sufit, chociaż prawie tego sufitu już nie ma, bo wszystko zależy od tego, jak bardzo będziecie chcieli doposażyć akcesoriami swoją Vespę. Nie chcę przedłużać, bo już co najmniej 3 klientów przyszło tutaj i pukało w okienko, więc chyba będziemy się powoli żegnać i dziękować tak naprawdę za wizytę. Dzięki śliczne.
Dzięki, Karol, za poświęcony czas.
Również dziękuję.
I jak będziecie mieli ochotę i będziecie chcieli dowiedzieć czegoś o Vespach, to wbijajcie na fanpage vespawaw.pl, który wyświetli się Wam tu. Ping. Albo po prostu przyjedźcie na Gocław, jak jesteście z Warszawy. Na pewno nie będziecie przeszkadzać. Nic się tu nie dzieje, jest mnóstwo czasu.
Cisza, spokój.
Karol będzie przeszczęśliwy. I co? I tyle, i lecimy.
Suba.
Weź im powiedz.
Daj suba. Ja mam powiedzieć?
Weź im powiedz, no. Weź też powiedz im.
Dajcie suba.
Daj, weź. Weź. Zasubskryberuj. Ej. To już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że zajebiście podobało wam się to, co robiliśmy tutaj, że zajebiście podobało wam się to, co widzieliście, co pokazywał wam Michał, czyli Race
A, jestem.
Day i Classic Auto Cup.
Day i Classic Auto Cup. I mam nadzieję, że przede wszystkim zajebiście wam się podobały Vespy.
Relacja.
Piszcie w komentarzach, co myślicie o zamianie 4 kół na 2 w mieście latem. I widzimy się w następnym odcinku, który będzie niebawem i obiecujemy, że będziemy kurwa bardziej regularni.
Pod warunkiem, że za su
Zasubujecie.
łototo.